Ty, Kosa, jak z tą dupą?
Z którą dupą?
No z Anką.
A, rzuciłem ją. Deska jak chuj. Ty, śruba, do tego machania głową zapuść jakąś nutkę.
Dobry pomysł.
Dobra nut.
Się wie.
Ty, śruba, znowu ten plebs idzie.
Ty, Kosa, dawaj go gonimy.
Czekaj, odprawię browara. Ty, frajerze. Kasa w ryj.
Nie ma!
Wiem, że masz. No.
I tak go kupimy. Masz ze swoje.
Dobra, śruba, idziemy.
Puh!